Te plany bardzo mnie niepokoją, jak zresztą e, wszystkich mieszkańców sołectwa Ubocze i pewnie części e, miasta Gryfowa. E, Stąd, jak widzi pan redaktor, tak żywe zainteresowanie tym spotkaniem, bo chcemy poznać sprawę jeszcze bardziej, co się dzieje tutaj, jakie zapadają decyzje. Niepokoi nas to, że taka spalarnia ma powstać w okolicy sąsiednich domostw, w okolicy terenów bardzo zamieszkałych przez mieszkańców naszej gminy i miasta.
Myślę, że dzisiaj odgłos jest dość znaczący. Jak widzicie, widzi pan, dużo mieszkańców przyszło nie tylko gminy, znaczy nie tylko sołectwa Ubocze, ale również z gminy Gryfów Śląskich.
Frekwencja jest bardzo duża, tylko też chciałbym, żeby pojawili się mieszkańcy i Gryfowa, i też Olesznej, tak? Bo to jest na, prawie na samym końcu ubocza, no i tak także naszej całej gminy. No my z mieszkańcami z pewnością się nie zgodzimy. Nie zgodzimy się na powstanie spalarni śmieci, mówimy to otwarcie, tak?
Znaczy powiem tak, stanowisko Rady, a zarazem tak samo burmistrza jest jednoznaczne, to znaczy my sprzeciwiamy się budowy jakiejkolwiek spalarni, tutaj mówimy o karbonizarni. Powiem tak, no przeciwdziałamy się tych zamiarom, sprzeciw swój daliśmy i na komisjach, i na sesji. Rozmawialiśmy z burmistrzem o tym, że twardo musi być stanowisko i społeczeństwa Gryfowa, gminy Gryfów Śląskich, aby do tej budowy akurat tego zakładu nie doszło. No, zależy nam wszystkim o tym, aby środowisko i powietrze w naszym terenie było zdrowe i by, aby nie powodowało jakikolwiek później uszczerbku na zdrowiu dla mieszkańców gminy Gryfów Śląskich, a tym bardziej dla Ubocza.
Nasze spotkanie. Już proszę o zachowanie ciszy i spokoju. Proszę Państwa, nasze to dzisiejsze spotkanie tu w sali w Uboczu odbywa się w sumie z mojej inicjatywy, ale także z inspiracji radnych Rady Miejskiej, by poinformować o tych działaniach, które odbiły się dużym echem wśród naszych mieszkańców, ale proszę jeszcze o ciszę. Chciałbym bardzo serdecznie przywitać wszystkich mieszkańców Ubocza, Gryfowa i poszczególnych sołectw naszej gminy, bo widzę, że są także zainteresowani mieszkańcy z terenu naszej gminy, także serdecznie Państwa witam na tym zebraniu dzisiejszym. Chciałbym także bardzo serdecznie powitać radnych Rady Miejskiej, a w sposób szczególny także chciałbym powitać pana starostę powiatu lwóweckiego, pana Rafała, Ko, przepraszam, pana Daniela Koko. Rafał to jego brat, ale serdecznie Cię, Danielu, witam. Jesteś też członkiem społeczności tutaj naszej lokalnej. Chciałbym również Przywitać także nasze media. Jak zawsze jest z nami Lwóweckiinfo, pan Marek Dral, bo ja nie wiem, nie widzę, a widzę, w pierwszym rzędzie siedzi. Serdecznie jeszcze raz wszystkich tutaj witam. W sposób szczególny także panią sołtys sołectwa. Bardzo gorąco witam panią Joannę Czerwiec. No i państwa również wszystkich, których nie powitałem także z imienia i nazwiska. Chciałbym także przedstawić uczestników naszego spotkania z naszej strony urzędowej. Są z nami może po kolei Agnieszka Bocian, nasz inspektor do spraw środowiska. Jest z nami e, główna księgowa naszej gminy pani Anna Śliwińska. Po mojej lewej stronie jest zastępca burmistrza gminy miasta Andrzej Tartak i pan mecenas, e, nasz radca prawny, pan Tomasz Sasin. Także tyle tej prezentacji. Proszę Państwa, jaki będzie porządek zebrania, więc powitanie mamy za sobą, a teraz krótkie wprowadzenie do tematu. W tej sprawie spotykaliśmy się w sumie w marcu dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące osiemnastego roku, ponieważ ta sama pani z tej samej firmy, pani Małgorzata Lochner z firmy Ekoserwis, kupiła od K G H M Polska Miedź i tu od razu też sprostowanie, że burmistrz, jest są taka opowieści w mediach, że burmistrz sprzedał działkę, bo chciałby, żeby tutaj ktoś robił to i owo związane z odpadami. Więc myśmy przeżywali, tu i pan starosta i wszyscy, którzy byli na spotkaniu w urzędzie, wiedzą, że to K G H M Polska Miedź, który był właścicielem działki na terenie fabryki nawozów fosforowych w Uboczu o powierzchni trzydzieści siedem arów, po likwidacji fabryki nawozów fosforowych e, odsprzedał tą działkę, ogłosił przetarg, ogłosił i sprzedał tą działkę pani ze Szczecina, pani Małgorzacie Lechner, która jest prezesem zarządu firmy Ekoserwis i która za-, zajmuje się przetwarzaniem odpadów na terenie całego kraju. Po tym pierwszym ataku, który w sumie dzięki państwu i działaniom gminy udało się, że tak powiem, ją od, e, odwieść od tego zamiaru i się bardzo już cieszyliśmy, że mamy spokój. Nagle w marcu tego roku ta pani występuje również po to, by ponownie wrócić do tematu, bo szkoda jej tej działki, że bezużytecznie stała, i wystąpiła do nas z wnioskiem na temat budowy instalacji do karbonizacji, to jest taka długa nazwa, zagazowania odpadów frakcji organicznych z możliwością odzysku zielonego wodoru w miejscowości Ubocze. Na tej działce tu dysponuję także aktem notarialnym, to nie jest jakąś tajemnicą. K G H M tej pani fizycznie odsprzedał. To jest dowód na to, że było to po prostu w kancelarii notarialnej czternastego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. I stąd mamy po prostu to nieszczęście. Także prostuję od razu informację, Że to nie burmistrz, a pan, pani odkupiła od K G H M-u te nieszczęsne zbiorniki, które później zostały rozebrane, bo ten kwas siarkowy nie stanowił, stanowił dla nas również zagrożenie, bo w czasie funkcjonowania jeszcze fabryki nawozów fosforowych to wiele pań działek przechodziło koło zakładu, to rajstopy nieraz właśnie później nie nadawały się do użytku. I myśmy na to w ogóle nie mieli wpływu. I od razu też chcę powiedzieć, gmina od początku, zarówno w dwa tysiące osiemnastym roku, jak i teraz, jest przeciwna tej inwestycji. To się tak pięknie nazywa, a nie wiadomo, co tu będzie przetwarzane, czy odpady ze statków, czy jakieś inne odpady, czy jakiekolwiek odpady. Dlaczego jesteśmy przeciwni? Jesteśmy przeciwni dlatego, że każde takie działanie powoduje niepokój społeczny, również i to, że to nie jest w jakimś miejscu odosobnienia gminy, tylko jest to w miejscu, gdzie osiedlili się mieszkańcy, gdzie osiedlili się również na tym wzgórzu takim uboczańskim, tak to nazywam, mieszkańcy, którzy chcą spędzić wraz z rodziną tam swoje po prostu życie. Obok też osiedlają się firmy. Pierwsza firma pana Bigusa, druga firma Arnet, zresztą na pewno chyba panowie są, firma Tytan, która tu jest reprezentowana przez państwa Augustów, też tam zamierza osiąść na stałe i chce prowadzić normalną działalność gospodarczą. I od razu powiem, że od początku, kiedy to pismo wpłynęło, byliśmy przeciwni tej inwestycji, jesteśmy i będziemy po prostu przeciwni tej inwestycji. My nie możemy powiedzieć pani, czy odpisać, proszę bardzo, pani niech sobie szuka innego miejsca. Musimy przeprowadzić postępowanie. Postępowanie jest naszym obowiązkiem jako gminy zgodnie z, z przepisami prawa. I teraz w porządku obrad chciałbym zaproponować, żeby nasza koleżanka, pani inspektor Agnieszka Bocian, przedstawiła Państwu harmonogram działań, jakie od tego czasu gmina zrobiła, z jakimi wnioskami zwróciliśmy do odpowiednich instytucji, jakie mamy odpowiedzi i co należy zrobić. A potem poproszę pana mecenasa o zajęcie sprawy dotyczące e, przekazania tych naszych akt zgodnie z postanowieniem S K O do Zgorzelca, żeby precyzyjnie i jasno wytłumaczył. Agnieszko, proszę Cię bardzo tutaj do mikrofonu, bo...
Szanowni Państwo, tak jak Pan Burmistrz tutaj już powiedział, dnia czwartego marca do urzędu wpłynął wniosek firmy Ekoserwis ze Szczecina o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla przedsięwzięcia polegającego na budowie instalacji do karbonizacji i zgazowania odpadowych frakcji organicznych z możliwością odzysku zielonego wodoru.
Dnia dziewiątego kwietnia wszczęliśmy postępowanie administracyjne. Jednocześnie zwróciliśmy się do organów współdziałających o wydanie opinii w tej sprawie. Był to między innymi Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska we Wrocławiu, Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie w Lwówku, a także Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Lwówku Śląskim. dwudziestego siódmego kwietnia tego roku Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny wezwał firmę Ekoserwis, podobnie jak Państwowe Gospodarstwo Wodne, do uzupełnienia swojego wniosku, między innymi poprawienia karty informacyjnej, wskazania odległości od zabudowań mieszkalnych, przedstawienia planu zagospodarowania terenu inwestycji, zaopatrzenia w wodę, także omówienia sposobu zabezpieczenia wód podziemnych i powierzchniowych, także przedstawienie bilansu ścieków bytowych. Oczywiście na te wszystkie tutaj wnioski została udzielona odpowiedź przez inwestora. Jedynie Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska we Wrocławiu przesłał pismo tutaj do pana burmistrza, w którym informuje o wątpliwości, jaka w ogóle pojawiła się co do kwalifikacji tego przedsięwzięcia, ponieważ przedsięwzięcie zostało zakwalifikowane jako potencjalnie oddziałujące na środowisko, a tutaj regionalny dyrektor mówi, że może być, że to będzie znacząco. Ale tu jeszcze zobaczymy, jak organ wydający decyzję się do tego odniesie. Dnia szesnastego kwietnia zwróciliśmy się do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Jeleniej Górze o wyłączenie burmistrza gminy i miasta Gryfów Śląski i wyznaczenie innego organu do wydania decyzji w danej sprawie. Zrobiliśmy tak, ponieważ jesteśmy stroną postępowania, mamy tam działki w obrębie danej inwestycji. Wysłaliśmy wniosek dnia dwudziestego maja, dostaliśmy odpowiedź od samorządowego, dwudziestego pierwszego, od Samorządowego Kolegium Odwoławczego, gdzie, które postanowiło wyłączyć burmistrza gminy i miasta Gryfów Śląski od załatwienia sprawy wniosku Ekoserwis i wyznaczyło do załatwienia sprawy burmistrza miasta Zgorzelec. Dodatkowo w międzyczasie wpłynęły jeszcze dwa protesty mieszkańców, jeden zbiorowy, siedem osób, drugi jednej strony postępowania. Dnia pierwszego czerwca bieżącego roku wysłaliśmy do Urzędu Miasta Zgorzelec wszelkie dokumenty zebrane w sprawie. Dziękuję.
Dziękuję Pani Agnieszce. Teraz proszę o zabranie głosu pana mecenasa, ponieważ jestem posądzany również przez niektórych Państwa radnych, że uciekam od odpowiedzialności i przekazuję to dla innego urzędu. Dlaczego to zrobiliśmy, jakie były przyczyny i powody, opowie nasz radca prawny pan Tomasz Sasin. Proszę bardzo, panie Tomaszu.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, to co powiem <clears throat> dla części osób tutaj obecnych, to są fakty oczywiste z racji ich udziału w pracach samorządu. Dla niektórych z Państwa mogą być to rzeczy jednak nowe, dlatego ja taki krótki wstęp zrobię. Otóż proszę Państwa, burmistrz, wójt, starosta, organy samorządowe mają jakby dwie podstawowe funkcje. Pierwsza to jest, w skrócie mówiąc, gospodarz danego terenu, czyli przedstawiciel mieszkańców, osoba nadzorująca pracę jednostek gminnych, powiatowych, czy też inwestor dróg, kanalizacji i tak dalej. Natomiast drugą funkcją, bardzo ważną, to jest funkcja podstawowego organu administracji państwowej, a właściwie organu administracji samorządowej. I tutaj będę się powoływał, korzystając z obecności pana starosty, zarówno burmistrz, jak i starosta oczywiście w jednym i w drugim przypadku działają w ramach obowiązujących przepisów, ale o ile w pierwszym, że tak powiem, pierwsza funkcja to jest w imieniu i na rzecz mieszkańców, to już druga funkcja jest bardzo precyzyjnie określona. Jest to prowadzenie postępowania administracyjnego w granicach wyznaczonych prawem. I tutaj ani burmistrz, ani starosta nie może przedkładać interesu mieszkańców czy grupy mieszkańców ponad obowiązujące go w tym zakresie przepisy. I każdy z tych instytucji ma swój zakres, w których wydaje decyzje administracyjne. I proszę Państwa, w momencie, kiedy do gminy, do burmistrza wpływa taki wniosek, jego procedowanie jest ściśle określone. My y, jesteśmy bardzo precyzyjnie związani obowiązującymi przepisami. W związku z tym mogę powiedzieć, że burmistrz, który dostanie wniosek, który w jakimś zakresie może być niekorzystny dla części mieszkańców, będąc tym organem administracji samorządowej, musi przedkładać jakby przepisy prawa na dobro tych mieszkańców. W związku z tym fakt, że gmina Gryfów Śląski miałaby obowiązek prowadzenia jakiegoś postępowania, które dla części mieszkańców jest niekorzystne, nie zmienia postaci rzeczy, że musiałaby się kierować tylko i wyłącznie przepisami prawa, które są ściśle określone.
Natomiast są pewne czynności wstępne, które należy wykonać i które też są obowiązkiem każdego organu administracji samorządowej. Jest to badanie, czy dany organ w ogóle może dane postępowanie prowadzić. I takie pierwsze punkty to jest właściwość miejscowa, właściwość rzeczowa, nieistotne. W tym momencie dla Państwa nie będę tego wyjaśniał. Natomiast istnieje też taki przepis, który mówi, że jeżeli organ administracji samorządowej, rządowej, wszystko jedno jaki, z jakichś powodów może mieć własny interes do tego, żeby w danej sprawie zapadła ściśle określona decyzja, to ma obowiązek się od tego postępowania wyłączyć. I znowu, nie jest to uprawnienie, jest to obowiązek. Jeżeli tego nie zrobi i przeprowadzi postępowanie, a następnie wyda decyzję, która z jakichś powodów jest niekorzystna dla którejkolwiek ze stron postępowania, to taki zarzut, że organ był sam zainteresowany w prowadzeniu tego postępowania, skutkuje z automatu uchyleniem tej decyzji, odsunięciem tego organu i prowadzeniem postępowania przez inną instytucję. Ponieważ tak jak każdy z tu z obecnych, gmina również nie życzy sobie, w cudzysłowie, bardzo to podkreślam, to mówię, nie życzy sobie tej, tej inwestycji tutaj na terenie, ponieważ w pobliżu znajdują się działki gminne. I tak jak osoby, które tam zamieszkają, zamieszkują w pobliżu, nie chcą mieć tej inwestycji, tak samo gmina jako właściciel tych działek tej inwestycji sobie tam nie życzy. Ale ponieważ jest organem prowadzącym to postępowanie, a przynajmniej była na początku, to powinna podjąć decyzję o ewentualnym wyłączeniu. I teraz, proszę Państwa, to, że burmistrz czy gmina dochodzi do wniosku, że powinna się wyłączyć od tego postępowania, to nie oznacza, że tak będzie, bo to nie gmina o tym decyduje. Gmina może złożyć tylko i wyłącznie taki wniosek. Natomiast ten wniosek może zostać odrzucony, po prostu nieuwzględniony i może przyjść polecenie. Nie macie żadnych przesłanek do wyłączenia, macie prowadzić to postępowanie nadal. Gmina Gryfów, starając się w naszym rozumieniu działać zgodnie z obowiązującymi przepisami, a to jest chyba, zgodzicie się Państwo, podstawowa rola burmistrza gminy, aby działać w ramach obowiązujących przepisów, zwróciła się do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Jeleniej Górze, że widzimy tu potrzebę wyłączenia burmistrza gminy jako tego organu administracji samorządowej od prowadzonego postępowania.
I Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Jeleniej Górze uznało, że ten wniosek gminy Gryfów był zasadny. Więc proszę Państwa, po pierwsze, jakby w celu zapobieżenia temu, że całe postępowanie zostanie uchylone, unieważnione, nieważne jak to nazwiemy, wystąpiliśmy z takim wnioskiem i organ, który jest organem odwoławczym dla gminy, kontrolującym ją w zakresie przepisów prawa, uznał, że tak, powinniśmy zostać wyłączeni, mówię myśmy, gmina Gryfów, burmistrz, od prowadzonego postępowania. Takie postanowienie jest niezaskarżalne dla stron i w związku z tym Samorządowe Kolegium Odwoławcze w Jeleniej Górze wskazało, że organem właściwym do prowadzenia tego postępowania będzie burmistrz Zgorzelca. Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, gmina Gryfów, burmistrz gminy Gryfów nie chce tej decyzji, więc ja mogę Państwu powiedzieć, że będziemy korzystać z wszelkich możliwych środków zaskarżeń odwoławczych, dowodowych, no, ale proszę Państwa, proszę nie wymagać od nas w tej chwili na, że tak powiem, szczegółowej e, rozpisania czynności, bo to będzie na bieżąco.
Dowodowych.
Natomiast mogę powiedzieć tak, każda decyzja organu pierwszej instancji, czyli teoretycznie burmistrza Zgorzelca, podlega zaskarżeniu do Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Jeleniej Górze. Od decyzji Samorządowego Kolegium Odwoławczego w Jeleniej Górze można się odwołać do Sądu Administracyjnego stopnia podstawowego, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Znowu, jeżeli nawet, to jest jeszcze kasacja do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Proszę Państwa, no, ja nie przewiduję, że taka droga nas czeka przez mękę, ale teoretycznie jest to możliwe i mogę powiedzieć, że gdyby na przykład takie postępowanie miało wyczerpać wszelkie środki odwoławcze, no to to jest minimum kilka lat. Ale my, jeszcze raz podkreślam zmianę sytuacji, yy, która nastąpiła w momencie przekazania yy, decyzji dla burmistrza Zgorzelca. Gmina Gryfów Śląski, burmistrz gminy Gryfów Śląski, będąc stroną na bieżąco w imieniu własnym, a pośrednio w imieniu wszystkich mieszkańców, co nie zmienia postaci rzeczy, że wszyscy, którzy tam mieszkają w pobliżu i mają status strony, mogą również czynnie w tym, w tym postępowaniu administracyjnym występować. Nie są wcale związani tym, że gmina tu jakieś czynności robi, bo każdy, kto uważa, że ma interes prawny w postępowaniu administracyjnym, ma prawo w tym postępowaniu funkcjonować. Natomiast mówię, no na pewno nie będziemy biernie patrzeć na obieg dokumentów, będziemy patrzeć, jak te dokumenty wyglądają, na A to też, proszę Państwa, z racji tego, że gmina sama prowadzi takie postępowanie, no ma jakieś doświadczenie w tym zakresie, więc mówię, tutaj możemy być aktywni.